Bose remonty. Biorę przykład z pana Cejrowskiego podróżnika, a tak na serio chodziło o to, że po prostu <laughs> od dłuższego chodzenia w butach strasznie bolały mnie stopy. Okej, witam serdecznie. Jest dwunastego sierpień, przed piętnastą godziną. I oto pokazuję postęp prac na dzisiaj z mieszkania zbiórkowego, zwanego też Akcją J, dla Justyny, samotnej matki dwóch dzieci, charytatywny remont mieszkania. Więc była to zapłytowana ta ściana od łazienki, tutaj od, od strony kuchni. Wcześniej było tylko od jednej strony, bo podarowano nam różne materiały, między innymi też płyty regipsowe w ilości sztuk dwie. Od razu były przykręcone, poszpachlowane, osadzone kątowniki. Już ten łuk przygotowuję do nanoszenia struktury z gładzi, bo tutaj będzie podobnie jak w pokoju, struktura z gładzi, więc ten łuk jest już wyszpachlowany tynkiem gipsowym M P siedemdziesiąt pięć. Tynk akurat nie Ania kupiła ze swoich funduszy. Tutaj jest boazeria panelowa oklejona folią malarską. Zdawało mi się, że wczoraj sobie zrobię tą ściankę już w tej strukturze z gładzi, ale dopadły mnie poważne komplikacje zdrowotne. Czy się poważne. Dość ciężko mi było pracować, jak to przy dolegliwościach neurologicznych. Ale co się udało zrobić, już pokazuję. Bu, bu, bu. Tak, wczoraj udało się tutaj z pomocą Ani wykleić tutaj tą skośną ściankę panelami z odzysku. Może tu odsłonię. Tak.
Aż do samego dołu. Nawet jak tu jest zlewozmywak, nie ma kichy. Tu pod spodem też są panele. Tylko że na łączeniach po prostu, bo tego mieliśmy bardzo małą ilość. Ale są na całej długości. Tutaj, żeby zakryć łączenie, bo to było robione wszystko z kawałków, to przyjdzie osłonka pod łącznik i ramka. Z wielkim, wielkim trudem udało mi się te panele położyć. Dodatkowo jeszcze tam jest kabelek. Będzie go widać. O. Tak, tam jest kabelek dwa razy zero siedemdziesiąt pięć do listwy świetlnej, która będzie robiła za lekkie oświetlenie kuchni, żeby nie zaświecać oświetlenia głównego. Będzie oświetlało ładnie wylakierowany belek, otwory ładnie wykończone ściany, które jeszcze czekają na swoją kolej. I będzie oświetlało zlewozmywak. Taka listwa będzie od sufitu, od końca, aż tam do końca. Więc przedstawia się to w ten sposób. Do tego jeszcze wczoraj było szlifowanie tutaj belka od góry. Tego, że ostatnio zabrakło mi na tą jedną krawędź, na tą jedną krawędź tam od, od góry, od ściany zabrakło mi tarczki. To nie było wyszlifowane, taki kawałeczek. Także wszystko pooklejane, przygotowane już do nałożenia tej struktury. I co muszę pokazać, że z rzeczy elektrycznych docelowo łącznik będzie tu, obok klamki, obok wejścia. To jest taka kabloza na razie, jest to prowizorka zrobiona tymczasowo. Będę robić sufit podwieszany, to sobie zrobię to wtedy na gotowo. I co pokazuję? Tak, mamy płytki, mamy płytki na podłogę, około jeden sześćdziesiąt metra, więc są to płytki na wyłożenie tutaj przy brodziku, pod przyszłą umywalką. I tutaj w tej szczelinie koło pieca, jest to szczelina powietrzna, więc nie można było tego zabudować. Również i ze względu bezpieczeństwa musiał być odstęp izolacyjny, więc nie mogło iść to na równi.
Więc tu będzie taki upad. Ale od dołu też będzie to zabudowane wszystko płytkami. Płytki kupiła Ania ze swoich własnych funduszy. Pokazuję je z bliska. Takie płytki jej się spodobały. No, takie sobie kupiła. Także bardzo fajnie. Klej mamy. Klej już mamy. Podarowany przez firmę Ultraman ze Środy Wielkopolskiej. Tym razem dobrze mówię, Wielkopolskiej. Bo kiedyś na filmie wkradł mi się błąd. I tak, zasilanie już dociągnięte do gniazda. Do gniazda nad umywalką. Będzie, nie wiem czy jeszcze czy pojedyncze, czy podwójne. Zobaczę, co nam się uda uzyskać. I do oświetlenia lustra. Jest to przewód pięć razy dwa i pół Y K Y ziemny. Chociażby dlatego, że zależało mi go jak najłatwiej tu umieścić i żeby miał porządną izolację. I tam wchodzi do rozdzielnicy. Było tu troszkę zabawy typu, że rozdzielnicę trzeba było zdjąć, oczywiście podwiesić ją na przewodach. Były to prace pod napięciem, chociaż już odwieszanie tej rozdzielnicy było przy wyłączonym zasilaniu, aby ten przewód, aby ten przewód do tej rozdzielnicy wciągnąć. Tu zrobię tylko zajawkę, krótka informacja. Obecnie na lodówkę jest założone takie oto urządzenie. Tylko w skrócie podpowiem R C B O. Co to jest, ile kosztuje, skąd można to mieć, jak się to instaluje. Będę mówić już w kolejnych odcinkach na trochę innej realizacji, gdzie będę mieć więcej takich urządzeń do zamontowania. Link do zrzutki oraz cały rys akcji, którą tu wykonuję, wszystko wyjaśnione po kolei, co i dlaczego, znajduje się w opisie filmu.
pod filmem, więc zachęcam szczególnie osoby, które zerkają tutaj dziś pierwszy raz, aby zapoznać się, jak wygląda i dlaczego wykonywana jest akcja J. Ok, w dzisiejszym środowym odcinku byłoby to wszystko. Więc taka krótka relacja powykonawcza, nie było za bardzo siły coś skręcić um, z etapu wykonywania prac, także pokazuję już wykonane. Nie wiem, na ile uda mi się tu jeszcze być w tym miesiącu, czyli w sierpniu. Bardziej tak pod koniec albo już wrzesień. Więc dzięki za uwagę, pa!